Boże święty, nareszcie! Szkoda tylko, że z Abim, widzowie. Szkoda tylko, że z Abim. Ciężka sytuacja z tym Abim, widzowie. Bardzo ciężka. Co tu robi Patmas z Patką? Patmas mi trochę plany pokrzyżało, bo liczyłem, że ją zabije. Choć kamery są zapalone? Nie ma git.
Siema.
To Firdrak.
Zostaw mnie.
Mm, A B?
Guzik, dobra, ja wiem gdzie
Co?
Ktoś wcisnął guzik.
Czekaj, wpadka zreportowała, co?
Co tam było ciało?
Ja zreportowałam.
To więc tak, jest sytuacja taka, kampię przed elektrykiem, znaczy się na światło.
O! O!
Yy, naprawiam światło, wbiega A B, ja wybiegam, na samych drzwiach leży ciało i wpadka je reportuje.
Aha.
I teraz myślałem, że to A B zabił i wbiegł tutaj i w sumie nie wiem, ale w sumie by tak chyba nie zrobił, więc to musi być
Ja- ja robiłam- ja robiłam loda, ja robiłam
Ale komu, guzikowi, czy co?
właśnie wpadka.
Bo tak zaczęłaś guzik, robiłam loda.
No i tyle.
Ja robiłam loda przed y, Halo, słychać?
Co jest?
No słychać, tak, ja cały czas słucham.
Ej, ja, ja mam jedną rzecz do
No.
Wspaniale. I widziałam na dole, że biegnie guzik w lewą stronę.
dodania.
Zaczęło gasnąć światło, zaczęłam biec też w lewą stronę i klikałam R cały czas, bo wiedziałam, że gaśnie światło i będzie frag, bo wcześniej nie było żadnych fragów, bo sprawdzałam na Witalsach. Kliknęłam R wbiegając do e, elektrycznego tego całego... Y, y, ten.
Dobra, wrobiamy wpadkę.
I co? I
Majestat elektryczny.
Ej, ja mam jedną obiekcję do dodania co do całej tej sytuacji.
Ja powiem,
Zamknij mordę A B, proszę. Moja obiekcja jest taka, że wpadka ma generalnie aimbota wbudowanego w meteoryty, bo zrobiła je z prędkością światła. Dzięki.
Nie, wy robiliście godzinę.
Tyle chciałem powiedzieć.
Można powiedzieć, że to była wpadka.
Jestem w stanie bardziej uwierzyć, że oni robią za wolno meteoryty, aniżeli że wpadka za szybko.
Ja wbiegłam, widziałam tam Patmaza i Nexę. W międzyczasie Patmaz pięć razy odchodził i podchodził do tych meteorytów.
Odszedłem raz, bo zobaczyłem, że do mnie wbiegłaś, chciałem uciec.
Nexe też podchodził i odchodził. Ja w końcu je zrobiłam, wybiegłam, a wy nadal je robiliście. Nexe nadal je robił chyba.
Ja wybiegłem pierwszy z tych weaponsów, bo zostały mi trzy, kiedy odszedłem.
Patmas biegł pierwszy, ja wybiegłem, ty wybiegłaś druga. No nie wiem, imo to było strasznie szybkie i ode mnie masz sasa za to. Nie, że wpadka, ty, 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 ty byłeś tam przed nami.
A B, A B, A B, policz do dziesięciu po hiszpańsku.
Co? Nie umiem.
Okej, to A B
Uno, duo. No co, nie umiesz, kurde, no ryj.
Bo Co?
Przekonałeś mnie.
No co, jeszcze wpadka na mnie zagłosowała, tak?
Nie, no, nie, nie, to nie był A B. To nie mógł być A B. Na tych drzwiach zabiła wpadka raczej.
Wpadka by nie selfowała chyba pierwszego.
Ale ja wybiegałem na to ciało.
Kto nie dał głosu?
Udało się.
Ty, kurde.
Znaczy to jest Patmas, który trochę udawał, że robi questa, ale nie robił no
Udało się go wybronić. O Jezu, A B. Powinieneś mi dziękować za to, co zrobiłem w tym momencie, bo legitnie... Bo legitnie, no potężnie go sejwowałem, straceniem czasu tymi, tymi. No niestety, tak to jest, jak się robi głupie fragi. Boże, czy mój impostor może raz w życiu być ogarnięty, please? Tu, tu, tu.
No właśnie, widziałem to ciało.
To była wpadka.
Znalazłem ciało Mandzia w O dwa, tam na dole ogólnie.
To nie była wpadka.
Wiem, że to nie była wpadka.
Mm, Karigoda, skąd ty biegłeś?
Z
Czemu on to reportował?
Nad y, elektrykiem.
Ale ten report był gówniany, mógł tam fraga zrobić jednego jeszcze, chociaż nie, bo wpadka jest dalej sas.
Nie. Prawej przebiegłem.
Hmm.
Biegłem, zrobiłem download i pobiegłem. W sensie miałem wbiec do laba, bo mam tam jeden task, ale widziałem, że ty wbiegasz, a nie jestem pewny co do ciebie, więc uciekłem w lewo. Zrobiłem download i wybiegłem i ty wybiegałeś z prawej strony.
no. Nexe raczej widział, że to nie był self-report, no bo widział to ciało, a ja do niego podbiegałem normalnie.
A gdzie, gdzie było ciało?
dwa dwa.
E, w O dwa, na dole.
To wiem, że Patmas tego nie mógł zrobić, oczyszczam go. Jakby byliśmy razem w medzie po prawej.
Tak?
Tak.
To ja oczyszczam wpadkę.
Ja wpadkę spotkałem w specimenie.
Ale głupia sprawa, co chłopaki? Co się czyścicie we dwójkę?
Tak, ja w specimenie jak wchodziłam, to widziałam, jak Patmas przebiegał przeze mnie i teraz widziałam chyba Firdraga, bo było coś zielonego mi migało pomiędzy dwoma panelami powtarzania.
Jest, jest, pilnowałem cię.
No to co, Nexe i Karigoda zostali. A nie, jeszcze A B.
Ja byłem na kamerach.
Nexe i
I Karigoda też tam chyba był, nie?
No.
Ty byłeś Karigoda tam.
Znaczy ja tylko przypominam, że padło jedno ciało, więc wpadka jest nadal podejrzana z poprzedniej rundy, tak?
Tak, ale...
Tak?
Tak, ale Nexe to czy tam I B, nie wiem, który z nich się czyścił, bo tam tam I B chyba to mówił, nie? Że tam Nexe tam
No ja zgłaszałem.
Nie, ja po prostu byłem na kamerach i widziałem na kamerach, jak on podbiegł do ciała, znaczy nie, inaczej, nie widziałem, jak podbiegł do ciała. Widziałem to ciało, że już leżało, zacząłem do niego biec e, i A B akurat tego, A B akurat zaportował przede mną.
Albo zabił i zreportował, albo ty zabiłeś i zreportował.
Co?
No mogło tak być.
Nie, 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 to, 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 to co Nexe mówi, to już mi tutaj śmierdzi, bo, bo jakby jak ja wbiegałem, to on już był na tych kamerach i jak ja wybiegałem, to on był, on
To było bez sensu.
Tak, nie, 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 nie. Ja rundę skończyłem w momencie, kiedy wchodziłem do tego przejścia nad elektrykiem, znaczy w elektryku, znaczy w O dwa, wiesz co, pomiędzy elektrykiem a O dwa.
No.
Bo ja biegłem zaportować to ciało i akurat tu się zaportował.
Troszeczkę się tam w pewnym momencie potknąłeś w tej wypowiedzi i mi to śmierdzi, mój drogi.
Śmierdzisz Nexe podobno. To nie ja powiedziałem, jak coś.
No śmierdzę serem, mam na sobą, nie widzisz?
Stinky cheese.
Chodź diabeł, pośmierdzę z tobą. Truję zapachem, truję zapachem, patrzcie na to widzowie. Truję zapachem diabeła. Dobra, niech A B wyleci. Albo niech zrobi dwa fragi. Idę z patusem. <laughs> No ja to już robiłem, wiesz co chodzi. Ja idę z diabełem. Tutaj też już byłem. Nie wiem, co się stanie, jak oni z tego wybrną. I don't give a fuck. No właśnie. I widzisz, diabełu, teraz ty też śmierdzisz serem.
No
S?
Dobra, dobra.
Ale powiedziałem tylko, że śmierdzisz, nie powiedziałem.
<laughs> No ja wiem.
Byliście może razem ktoś?
Ja i diabeł.
Nexe był przez cały czas na mnie.
Diabełkiem, a ja sobie biegałem z Karigodą.
No ja ciebie minąłem, Patmas, i pobiegłem do światu.
Ty mnie minąłeś?
Ja jestem, wychodzę ze
minąłem.
Gdzie mnie minąłeś?
Przecież byliśmy razem w labie.
Oj, byku.
Firdrak mówił, że biegał cały czas z Karigodą.
No,
Meanwhile, Karigoda's dead.
Ej, tak, zobaczyłem cię na drzwiach od specimena i zacząłem od nich uciekać i cię nie widziałem totalnie, więc masz jakiś długi zasięg.
Ja z tobą biegłem, o co ci chodzi?
Nie.
Się równo z tobą biegłem.
Eee, serwer jest trochę zlagowany. Ja na przykład mam coś takiego, że jak wchodzę do specimena, widzę kogoś za drzwiami i nagle otwierają się drzwi do specimena i gościu wchodzi ze mną, nie? Tak tylko chciałem powiedzieć.
O, jest Tak jest, tak, często.
Dobra, no w każdym razie...
Ja poszłam na starcie do specimena, w specimenie zrobiłam y, dwa questy, musiałam od nowa powtarzanie, bo się pomyliłam. I wróciłam teraz, wchodzę dekontaminacją dolną do admina.
Ja jestem na dole przy tym, przy śmieciach od dwa jak coś.
I ma dalej wpadka, zabija guzika i voted.
Ja myślę też przy tym pierwszym, co było.
Nie, ja myślę, że to jest I B.
To jest Patmas i Nexe. Samego Patmas zrobił pierwszego fraga, zdziwił się, że ja zgłosiłam.
Ale...
Patmas.
Babo, naprawiłem...
Nie, na pewno nie zrobił.
Tak się grę wygrywa, widzowie.
Patmas, Patmas, ona nie mogła zrobić tego killa, jak były te dwa fragi w tym y, drugiej rundzie, bo ja ją pilnowałem wtedy.
A nie było nigdy dwóch fragów.
Zrobić jedna osoba?
Jeden frag. Był jeden frag.
Był jeden frag.
A, dobra, sorry.
To nie jestem ja. Nie, nie wiem, co mam na swoją obronę. Wróciłam do, dekonta- do specimena robić moje questy, które robiłam wcześniej. Nie spędziłabym całej rundy. Nie wiem, jakbyście patrzyli, jak się schodzimy, to byście wiedzieli, że tam wlazłam.
Spędziłabyś.
Diabeł, na kogo zagłosowałeś?
Ja na Patma zagłosuję.
Ale int. Diabeł.
Intuję cię bardzo.
To musi być wpadka.
Nara!
Właśnie nie jest.
Nara!
Chłopacy. Smutno mi.
Ech. Biedny Patusek. Wiem, że nadwyrężam jego zaufanie, widzowie. Ja wiem. Ja widzowie wiem, spokojnie. Ale że światła ktoś wyłączył, to jest tragedia, nie? Nara!
Nara, Patmas.
Ej, ty jesteś tak... Jak ty mogłeś zabić?
Diabeła się nie zabija, widzowie.
Pokazał twarz.
Dia- Dla diabełu się buduje zaufanie. To jest taktyka. Dobra, teraz jeszcze dobra gierka krumejcikiem, co? Garduję tego meda. Otworzę im go nawet. Mandzio. Karigoda. Mandzio. Firdrak. Karigoda, Mandzio, Firdrak. Karigoda, Mandzio, Firdrak biały. Firdrak, Karigoda biały. Dobra, i dalej są, spoko. Mandzio pobiegł, nie wiadomo co zrobił. Wraca A B, wraca wpadka, wraca Patmas, czyli mamy po drugiej stronie tylko Mandzia, mnie i jeszcze... To mamy sześć, szóstkę, czyli mamy jeszcze ja, Mandzia, jeszcze dwie osoby jakieś. Potwieram ludziom drzwi. Mamy tu Firdraga, który chyba się już przedostał stąd. Mamy bardzo mało ludzi. Trzy osoby w specimenie, jedna w labie, jedna w ofisie. Dwóch impostorów jest Mandzio, jest Mitrix. Okej. No to... Okej, no to kolejna szybka runda chyba, bo gasły światła i nagle mi Mandzio przeleciał, a zaraz po nim przeleciał i Mitrix w ofisie. Potem sobie idę na Witalsy i patrzę, o, Mandzio nie żyje, <laughs> wracam, widzę ciało.
A możesz to powiedzieć, nie śmiejąc się?
No nie wiem, no, no i co z tego?
Już...
Firdrak i A B byli ze mną w specimenie. Jak teraz
Dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz bez śmiechu.
No, no tak, no biegłem, ale już Mandzio nie widziałem, gdzie on pobiegł.
Tłumaczę jeszcze raz bez śmiechu. Ma- M- wi- bie, idę do ofisa od lewej strony i nagle, jak jestem y, pod stołem, widzę, przebiega mi Mandzio, idę w prawo, przebiega mi Mitrix, dobiegam do Witalsów, widzę, że Mandzio jest martwy.
Biegłem na światło.
Następnie wracam się do miejsca, gdzie ostatnio widziałem Mandzia, czyli cztery metry dalej, no i widzę jego ciało. I voted.
No okej, no masz prawo.
Nie, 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 się czemu to zrobiłeś?
No nie mogę!
A zaskoczyć A B, bo ja tego na przykład nie zrobiłem.
no to jednak Nexe, ja ufam.
Mitrix, umiesz liczyć do dziesięciu po hiszpańsku?
W sensie, ja powiem tak, biegłem za Mandziem, to fakt, Ale ja pobiegłem dalej, bo chciałem zrobić elektrykę, więc wybiegłem z lewej strony admina. I tyle.
Ej, jak, Jak widziałeś?
I faktycznie przez Nexę przebiegłem i tyle co widziałem.
Patmas, Jak ty mnie widziałeś?
Co? No jak cię widziałem? Wbiegliśmy razem.
Ja nie byłem ani razu jeszcze w Space Roomie.
No byłeś, byku.
A, no, ale nie, to, ale to jeszcze trzecia osoba z nami była. Było Karigoda?
No i
Byłem ja.
A, to przepraszam, to mi się pomyliła osoba, był Karigoda i A B.
Ja bym pierwszą osobą, co zabił, to by była wpadka, więc...
Ja skipuję, bo ja żyję.
Sorry, Firlek, pomyliłem się.
To jest Mitrix!
Nie.
No, no ja ufam Mitrixu, nie-
No, aż sam na siebie zagłosuję, proszę Nexe.
Tak.
No, ale- ale czemu
Naprawdę, jak wierzysz, że to ja okej.
Mówisz tak za każdym razem, a i tak wiemy, że głosujesz.
mówisz,
Dobra, nie ma sensu wywalać w pierwszej rundzie, bo jest słowo przeciwko słowu. No.
Ale tu nie ma słowa Ale jak, jak, jakie są
Jest sens.
To nie ma słowa przeciwko słowu, bo ja nie mam, Ja nie mam argumentu, bo ja naprawdę nic nie zrobiłem.
przeciwko słowu? To jest moje słowo versus nic.
Jeżeli Nexe tak uważa, no ja nie mam, ja go nie oskarżam, bo nie widziałem, żeby on się zawrócił za mną na przykład.
Voted.
Jeżeli przeżyję taką P P G, to nie wierzę w was.
Ja
Dziękuję.
Nie ma problemu, Nexe. Jak mi,
Ej, to ja byłem decydującym głosem. Pokciem!
Jak Mitrix powiedział, że głosuje na siebie, to już musiałem zagłosować na niego, no nie wytrzymałem.
Każdy był w sumie. Ale on skipnął pewnie.
Pewnie tak, ale i tak wystarczyło, że to powiedział.
Jeden impostor z głowy, widzowie. Teraz drugi. To pewnie jakaś wpadka, bo ona mówiła, no ja skipuję. Dobra, pyk, tutaj nie mam nic do zrobienia, możemy w końcu przejść do zadania. Tutaj jest mój gicior. Diabeł, diabeł mnie nie zabije, prawda? Prawda, diabeł, nie zrobisz tego, proszę. Dobra, diabeł jest gitem. To teraz musimy znaleźć drugiego gita. Tutaj wszyscy żyją, diabeł wraca, dobra, już tutaj nic nie mam do roboty, mam dwa zadania do dropshipie, jeszcze diabeł chętnie ze mną pójdzie. Sam fakt, że ja tu wracam, widzowie, a zatrzymał się, bo mógłby wyłączyć światło. Może mnie teraz na moją taktykę z gry wcześniej orać, ale spokojnie. Wpadka A B. Firdrak. Ktoś biegał, chyba wpadka, ale szybko. Kogo nie widzę, Firdrak se poszedł. Wpadka biega, nie sprawdza witalsów nawet, okej.
Dam, dam, dam.
O nie.
Nie, tylko padło jedno ciało, czyli dobrze strzeliliśmy.
Jeden,
Karigody?
To tylko Karigoda.
Hmm?
Tak, guzik przy- dobra. E, no należało na tym, na Witalsach. Nie widziałeś przypadkiem Nexe, bo wydaje mi się, że to ty siedzisz na kamerach tego zdarzenia?
E, widziałem, jak tam biegłaś, ale nie, kamery nie obejmowały ciała.
Okej, możliwe to jest, bo to było trochę dalej.
Hmm.
Ha.
Czyli teraz, czyli to raczej nie był self-report.
E, no nie jest to, Nie jest to raczej A B, nie jest to raczej Patmas.
Nie jest to raczej diabeł i zostaje nam Patmas raz, dwa, trzy.
Firdrak nam zostaje.
Firdrak był na kamerach.
Patka, Patka mówi, że to nie jest Patmas, a potem zostaje nam tylko Patmas. I coś się walnęło.
Nie mogłem być ja, bo spędziłem całą rundę w labie.
Ja tylko przypominam, że jest dwóch morderców, więc Wpadka może mówić, że to
Jest-
Nie, no nie, jest jeden.
nie jest Patmas, dlatego że jest Wpadka i Patmas.
Mitrix był dobrym strzałem.
No, Mitrix był dobrym strzałem, bo zginęła teraz jedna osoba.
Nie, Jak
Znaczy się-
A Nexa siedział na kamerach.
dawno temu Zgubiłam
Sum, albo w sumie? Nexa siedział na
Zgubiłaś mnie w elektryku, droga wpadko. Ja pobiegłem do laba wtedy.
Czyli to jest self-reporcik, mówicie? Tak wygląda na to.
Jak pierwsze światło zapaliliśmy.
Nie, nie,
A B, a ty widziałeś gdzieś w labie Patmaza? A, widzieliśmy.
Eee.
A ty z dziury nie wyłaziłeś Patmas przypadkiem?
Wyłaziłem z kabelków.
Ty wyłaziłeś z kibli. Są kabelki?
Z kabelków. No, są. Nie są. Nie ma. Nie wiem.
Są.
Są?
Są.
Nie pamiętam.
Gdzie są? W kiblu? Oczywiście, że są kabelki w kiblu.
Tak, ale jak, ale quest, nie, że był kluczyk chyba tylko.
Czy jest
Co?
Kluczyk był chyba, nie? Czy nie? Nie wiem. Nie pamiętam.
Był.
Są kable.
I voted.
W związku z tym, no, Nexe śmierdzi serem też, ja nie wiem.
Teraz się zastanawiam, czy- A ja się właśnie zastanawiam, czy rzeczywiście dobrze wy wygłosowaliśmy Matrixa.
Mój śmierdzący serem skin wyczuł śmierdzącego serem Patmaza, w, ma ser w kapeluszu, przysięgam.
Nie no, nie mogę. Ja bym...
No wywalę Patmaza tylko dlatego,
Nie no, ja się boję, że to jest właśnie Nexe i właśnie strollowaliśmy.
Kiedy padły dwa kile?
Może...
Nie no.
Właśnie ja nie rozumiem, czemu, wy, czemu głosujemy w tym momencie na Patmaza.
A,
Bo mi pasował do dialogu z serem.
Jezu, nie mogę.
Nie no, ale pasował mi też obiekcjami, no.
Nie, Nie, Nexe, ty jesteś niepoważny.
S.
Nie, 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 nie.
No.
Nexe, Nexe jesteś niepoważny.
Nie no, po prostu wpadkę widziałem na kamerach, widziałem, z diabełem pół rundy biegałem.
No i właśnie o to chodzi.
No ale skoro wszystkich innych miałem potwierdzonych, no to chyba logiczne, że mimo będziesz ty.
byłem w labie.
No nie wiem. Długa, duże myślenie. Widzowie, śmierdzący ser, taktyka, pokczamp? No i ma pokczamp, dobra, to jeszcze jedna runda taka. To teraz skierowane zostało. Potężnie, dwie rundy w ogóle skierowałem. Ja nie mogę, jak ja chyba dobrym... <laughs> Nie mogę, nie. Zostawcie go, bo znowu nie będzie wbijał i znowu będę płakał, że nie mam z kim grać.
Co, kto?
Spokojnie. Chyba nie, pa chyba nie pamiętacie, jak to się składa lobby w Amonga bez Mandzia.
Ja tylko powiem.
Chyba zapomnieliście. Jak ile to razy graliście? Dwa?
Mandzio,
Siedem prób?
A czy ty możesz, kurde, nas
Mandzio,
Ej, dzisiaj się bez ciebie udało, spokojnie.
Właśnie.
Gratuluję.
S, S, nie jesteś nam potrzebny.
raz już.
Wszystko do przodu idzie. Do przodu.
Mandzio, uspokój się, może pokażę teraz z czata na przykład.
Dobra, gdzie...
Dobra, a co się stało?
A, diabeł znalazł gdzieś pewno po prawej, tak?
O czym była mowa, że nie będzie z nami?
No nie wiem, przecież, te, przecież tutaj mamy jakiś hordi bojów po prostu, którzy jak widzą Mandzia, to już się chapka tego chce. Mandzio, Mandzio, trzeba go zabić, to nie mogę. Zostawcie go biedaka.
Ale nie powiem, ja, ja chcę tylko powiedzieć, że jak ja widzę Mandzia, też mam go ochotę tak.
Czyli to Nexe, okej. Nexe Mandzia.
No właśnie, ja też!
W dupakę bym go klepnął, ale ja to z miłości bym zrobił, a tu jest jakiś cham najgorszy, który cały czas poluje na mojego kolegę Łukasza.
Salami.
I-
Nie podoba mi się to.
Kto jest takim chamem?
Guzik.
Wpadka.
Albo wpadka.
Wpadka.
Kto jest takim chamem? Wpadka!
Jak ona się wystawia ciągle, to jest niesamowite.
Nie zabił Karigoda, Firdak i ja.
Też miałem
Y, Boże, nie Firdak, Boże.
A skąd wiesz, że ja?
Nie wiem, czy-
Ja, ja powiem wam, dwie sekundy temu światło.
Znaczy ja wiem tylko, że to nie jest Karigoda, bo jak ja dobiegłem do ciała, Karigoda był za mną, więc...
Ej, ja otwieram- Ej, ja- Ja otwierałem te wszystkie te drzwi do tego do świata, także dajcie mi spokój.
No, nie jest Karigoda, diabeł i ja. No i to Firdaka się też
W takim miejscu nie zabił, a tym bardziej Mandzia.
To jest typowy kill Patmaza.
Trochę tak.
Ej,
Gdzie jest ten kill?
Tak.
Czy między labem a storage'em? A, no to typowy kill Patmaza.
Z tego co zrozumiałem diabeła. Z tego co zrozumiałem diabeła.
No jest pod, y, przed wejściem do, do laba po prawej stronie.
No.
A, to ja go widziałem dwie sekundy temu, jak światło gasło, jak ja jeszcze sobie biegam, jak gdyby nigdy nic.
Żerowania Mandzia?
No i wyżerował swoją śmierć.
No i czasami-
No tak średnio, żeby żerował sam na siebie, tylko chcę powiedzieć.
No dobra, ale...
Kill
Czyli kto tam był, jakie susy w końcu?
takie wysokie ego. Nie Karigoda, nie Fir, nie diabeł, nie guzik.
Ja myślę, że to był No to zostaje nam wpadka, Mitrix, Patmas i kto tam jeszcze?
A, no.
I wpadka jeszcze.
X D.
No, dajcie mi spokój, Boże, co za ludzie.
To skip.
O, typowo idziesz teraz na mój posty znowu.
Boże, u- uratowałem cię, wpadka, uratowałem cię.
Ja skipnąłem też, nie podlizuj się.
Ja też.
A mógł, a mógł zabić.
Imagine podlizywać się mi. To jest jakby tak useless.
Nie wiem, podlizywanie się w paczce to jest to samo jakbyś, jak wiecie widzowie, jak macie przydupasów na przykład, nie? I na przykład macie, je, dam przykład swój, żeby nikogo nie obrazić, ale na przykład to jest to samo jakby przydupasować Young Mikiemu. To jest to samo. Do takiego poró- do takich porównań doszliśmy, widzowie. Siami tych, zostaw mnie, proszę. Wiem, że cię przegrałem grę, ale to było zabawne, w sensie w, w grę temu. Porobię zadanka, widzowie. Porobię zadanka w tej rundzie. A Mitrix to szmata, Suki nie chce znać, ha, tfu! I dokończcie sami. Nara!